Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.
A gościem kwadransa samorządowego jest prezydent miasta Leszna, pan Łukasz Borowiak. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu w nowym roku.
Nowy rok, stary ledwo zakończony, bardzo intensywny czas także dla samorządu miasta Leszna. Sporo prac musiało być zakończonych chyba nawet do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, żeby to wszystko tam się zgadzało z tymi rozliczeniami. Odebrane już te roboty są.
Przyjęty budżet. W ostatnim czasie odebraliśmy trzy duże inwestycje. Pierwsza inwestycja to budowa boiska o sztucznej nawierzchni w kompleksie w Zaborowie. Już od połowy stycznia będzie to boisko eksploatowane. Jesteśmy po rozmowie z klubem piłkarskim Polonia tysiąc dziewięćset dwanaście. Będzie podpisana taka umowa, takie porozumienie między Mosirem a klubem. Jeżeli chodzi o użytkowanie tego obiektu, to jest jakby pierwsza inwestycja. Druga też związana ze sportem. Zakończyliśmy budowę kompleksu sportowego przy zespole szkół, przy zespole szkół numer cztery przy ulicy Kurpińskiego, a obok odebraliśmy już obiekt, który został gruntownie wyremontowany. Właściwie to była, to było zadanie pod nazwą termomodernizacja bursy i już tak naprawdę od, oczywiście rozliczamy się, bo to są inwestycje, na, na, na które otrzymaliśmy dofinansowanie z Polskiego Ładu, także e, będą za chwileczkę e, szły dokumenty związane z rozliczeniem się z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, e, a w międzyczasie już e, wspólnie ze sekretarzem, z naczelnikami poszczególnych wydziałów podjęliśmy, podjęliśmy decyzję, aby już pomału e, poszczególne wydziały Urzędu Miasta przeprowadzały się do nowoczesnego, nowego budynku. Rzeczywiście wygląda to bardzo ładnie. Mam nadzieję, że i mieszkańcy będą też zadowoleni, nauczyciele, jeżeli chodzi o boisko. Tak naprawdę ulica Kurpińskiego w kontekście i szkoły, i bursy wygląda naprawdę cudownie.
Czyli ważna informacja dla mieszkańców: przez ostatnie kilka miesięcy różne sprawy, które dotąd załatwiane były w budynku bursy, choćby strefa płatnego parkowania, były tak troszkę rozrzucone po innych obiektach w mieście, teraz będą wracać.
Na pewno poprawimy jakość, jakość obsługi klientów. Klienci też będą zadowoleni z obsługi pracowników Urzędu Miasta.
Znaczy, mi się akurat biuro strefy w stacji Biznes bardzo podobało, bo było w centrum, było blisko, jak ktoś miał tam jakieś problemy, to trafiał.
Blisko.
W styczniu te przeprowadzki z powrotem na swoje miejsca będą przeprowadzone?
Tak, tak, już są podane dokładne terminy, także naczelnicy poszczególnych wydziałów i jednostek już doskonale wiedzą.
Koordynuje to wszystko sekretarz miasta, pan Maciej Dziamski.
I to są te inwestycje, które były realizowane właśnie z Polskiego Ładu, z tego dużego rozdania, ale te pieniądze już są na koncie miasta, czy dopiero będziecie dostawać refundację?
Nie, nie, dopiero to, to, to nastąpi refundacja, także e, bardzo szybko e, środki zostały przelane na konto Urzędu Miasta. Mówię tu w kontekście pierwszej inwestycji, która otrzymała e, dofinansowanie z Polskiego Ładu. Chodzi o termomodernizację hali Trapez, także idzie to bardzo sprawnie.
No i oczywiście są inwestycje, które już no, ruszyły, ponieważ postępowania przetargowe na przykład są ogłoszone.
Tak, postępowania przetargowe i tu muszę powiedzieć, że połowa stycznia będzie bardzo ciekawa, ponieważ czekamy na ofertę przebudowy ulicy Racławickiej. Otwarcie ofert jedenastego stycznia o godzinie dziesiątej trzydzieści. Także czekamy do dwunastego stycznia na ofertę związaną z budową nawierzchni utwardzonych i oświetlenia na terenie zbiornika w Zaborowie. Czekamy także do dwunastego stycznia na oferty związane z remontem nawierzchni jezdni ulicy Wolińskiej. Ja tylko mogę powiedzieć tu w kilku zdaniach, bo za chwileczkę będą głosy, czy będzie jakaś przebudowa ewentualnie na styku ulicy Święciechowskiej a Wolińskiej. Nie, bo to były odpowiednie reguły gry konkursu i środki otrzymaliśmy na remont nawierzchni. Ale w międzyczasie też przygotowujemy postępowania związane z zapytaniem ofertowym. Chodzi o budowę parku Hermana, przedłużenie parku Hermana. Przypomnę, że za chwileczkę Miejski Zakład Zieleni już od końcówki stycznia, czy styczeń, luty będzie się przeprowadzał do nowej siedziby i widzimy tam pewne działania, które są zaplanowane także w budżecie. Przypomnę, że chcemy rozszerzyć Park Hermana, dać takie dodatkowe płuco, ale w trzecim kwartale tego roku będziemy podejmować działania związane z uruchomieniem procedury na wybudowanie nowoczesnego, nowoczesnego przedszkola ośmiooddziałowego, integracyjnego. Także w kontekście kilku lat to, co się wydarzy na tym, w tym miejscu, na pewno zmieni pewne, pewne oblicze tego, tego miejsca. Dzisiaj jestem po rozmowie także z prezesem Miejskiego Zakładu Zieleni i rzeczywiście prace idą sprawnie. Już na ukończeniu jest ta inwestycja i też z niecierpliwością prezes Miejskiego Zakładu Zieleni czeka na przeprowadzkę. Oczywiście będą nowe meble, bo to była też konsekwencja zmian do budżetu bodajże dwa miesiące temu. Natomiast akurat w kontekście tego parku Hermana, który chcemy
Przesunąć.
przesunąć, powiększyć, może nie przesunąć, mhm.
Tak.
powiększyć. Rzeczywiście też bardzo z tego faktu się cieszę, bo najważniejsze było dla mnie to, aby wybudować w centrum miasta nowoczesne, nowoczesne przedszkole. No i to stało się faktem, ponieważ mamy zabezpieczone środki na tę inwestycję. To jest prawie dwadzieścia pięć milionów złotych i w konsekwencji oddania tego, tego przedszkola połączymy przedszkole przy ulicy Komeńskiego, no i te aktualne, które znajduje się na ulicy Poplińskiego. Tu też zwracamy uwagę na układ komunikacyjny, czyli układ komunikacyjny pójdzie w kierunku Norwida. Nie wyobrażam sobie dojeżdżać do przedszkola od ulicy Poplińskiego, tak, gęsta zabudowa, brak miejsc parkingowych, a tu akurat będzie zmieniony układ komunikacyjny i będzie droga dojazdowa do tego przedszkola przez ulicę Norwida.
A w którym miejscu? Tak mniej więcej, a propos vis-a-vis Kustronia? Tak.
Tak można powiedzieć w tych okolicach, natomiast jeżeli chodzi o Kustronia i te parkingi, które też mamy zaplanowane, tu po rozmowach i uzgodnieniach z Urzędem Marszałkowskim będzie to inwestycja realizowana w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych, także też widzimy dalszą część tej przestrzeni miasta, czyli koło ćwiczni powstanie prawie sto miejsc parkingowych z ogrodem deszczowym, no i też z odpowiednią infrastrukturą rowerową, która, która jest tam zaplanowana, ale to jest zadanie, które będzie miało dofinansowanie ze środków unijnych w ramach właśnie Z I T ów.
Mhm. A ten, ta przebudowa, czy to poszerzenie Parku Hermana to jest plan na ten rok jeszcze? Znaczy inwestycja, żeby była przeprowadzona w tym roku?
Nie, teraz, teraz będziemy szukać jednostki projektowej, która nam to zaprojektuje i przygotuje pełnobranżową dokumentację budowlaną, która otrzyma pozwolenie.
Mhm.
I tu widzimy akurat możliwość otrzymania, tak jak już kiedy mówiłem kilka razy tu na antenie, są ogłoszone konkursy na poziomie Ministerstwa Klimatu czy N F O S U i projekt Zielone Leszno też chcemy zrealizować i tu akurat w tym przypadku pani Natalia Grobelna, która zajmuje się zielenią w Miejskim Biurze Konserwatora, też zleca opracowanie dokumentacji na sześć przestrzeni, które chcemy zrewitalizować. No i tu będziemy na pewno szukać środków zewnętrznych, bo jak pan redaktor wie, ja też wiem, bo można to doczytać, będzie bardzo dużo środków właśnie na błęki-, zieloną i błękitną infrastrukturę w ramach środków z tej nowej perspektywy unijnej, która już tak naprawdę ruszyła.
To a propos jeszcze, jak już będziecie tam w tym miejscu różne rzeczy robić, przekazuję po raz kolejny prośbę mieszkańców, co by ten zakręt Norwida, obrońców Lwowa tam sfrezować, bo tam straszna ta nawierzchnia jest.
Ale obrońców, obro, tak, ale też nie ukrywam, że mamy, myślimy o obrońców Lwowa i Norwida, jeżeli chodzi o remont całej tej ulicy. I nie ulega wątpliwości, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to też będzie już opracowana dokumentacja pełnobranżowa na remont obrońców Lwowa, Norwida, bo wzięliśmy pod uwagę ten łącznik, bo zakończyliśmy Lipową, wcześniej Strzelecka i tak następnym tematem będzie przebudowa ulicy Krasińskiego, ale to mówię, to jest perspektywa, panie redaktorze, kilku, kilku lat.
Ale to już jest taka bliższa perspektywa. Norwida i obrońców Lwowa.
Tak, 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 to już się dzieje.
Cieszymy się bardzo. Ci wszyscy, którzy tam jeżdżą, wiedzą, że jeszcze tam po tej budowie wjazdu do Zakładu Zieleni tam są jeszcze takie trochę jeszcze większe nierówności.
Teren będzie, teren będzie, teren będzie naprawdę oczyszczony, a ten odcinek, o którym pan mówił, czyli styk ulicy Norwida i Obrońców Lwowa, on będzie sfrezowany w okresie wiosennym.
Będzie się dużo działo wiosną, proszę państwa.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie. A już pan prezydent tu plany wyborcze nam zdradzi? Reelekcja będzie?
No myślę, że poddam się ocenie mieszkańców naszego miasta. Mój komitet pod hashtagiem Łączy Nas Leszno wystartuje w wyborach. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie kontynuowali tego, co rozpoczęliśmy dziewięć lat temu. Jedno nie ulega wątpliwości, panie redaktorze, że rzeczywiście jestem w stanie poddać się ocenie naszych mieszkańców i w tych wyborach samorządowych na pewno wystartuję jako kandydat na prezydenta miasta Leszna, ale także będę miał za sobą bardzo silną ekipę, która chce kontynuować tą misję pod hashtagiem Łączy Nas Leszno.
Ale to jest dalej pod marką Leszno P L, P L osiemnaście, czy tu P L osiemnaście?
Tak, P L osiemnaście, ale też, tak jak mówimy, jesteśmy grupą, e, która ma różne poglądy polityczne, ale e, to, co jest nam najbliżej sercu, to jest właśnie miasto Leszno i idziemy w kierunku e, tych wyborów pozytywnie nastawieni.
I na koniec, proszę państwa, zaproszenie mieszkańców, zwłaszcza Gronowa, na spotkanie poświęcone inwestycjom w tej dzielnicy miasta w poniedziałek najbliższy.
W poniedziałek o godzinie siedemnastej w Szkole Podstawowej numer pięć porozmawiamy nie tylko o drodze bardzo ważnej, jeżeli chodzi o łącznik pomiędzy Rondem Antoninem a ulicą Święciechowską, ale także przedstawimy inne projekty, które chcemy zrealizować między innymi w ramach Zielonego Leszna. Tam są dwa takie projekty, ale też będziemy mówić o innych ulicach, gdzie są dokumentacje, także przedstawimy harmonogram. Porozmawiamy także o ważnej inwestycji związanej z odwodnieniem Gronowa, ponieważ jest ona ujęta w ZIT-ach. Kolektor wschodni, który jest pociągnięty do nieczynnych torów kolejowych. To też chcemy kontynuować tą inwestycję. Ona jest zaakceptowana przez Urząd Marszałkowski, także najważniejsza jest dla mnie kwestia odwodnienia Gronowa, który jak i pan, i mieszkańcy Leszna wie, że się bardzo mocno rozbudowuje pod kątem zabudowy jednorodzinnej i wielorodzinnej.
Myśliwska też.
Myśliwska, no porozmawiamy, no, o Łowiecka teraz
Łowiecka jest już, zaczęła się.
zaczęła się, byłem dwa dni temu, także no jest też są fajne inicjatywy mieszkańców, liczę też, że niektóre, niektórzy mieszkańcy też będą chcieli zaangażować się w inicjatywę lokalną. Jesteśmy otwarci do rozmów, potrzeb do zmodernizowania dróg gruntowych jest bardzo dużo i tu też muszę powiedzieć, że deweloperzy zarabiają ogromne pieniądze, nie zwracając uwagi na infrastrukturę i potem wydzwaniają do mnie mieszkańcy, którzy mieszkają dwa trzy lata, dlaczego nie jest zrobiona droga, a inwestor swoje sprzedał. Często niektórzy inwestorzy degradują nam lokalne drogi, liczy się tylko biznes i często też słyszę od mieszkańców, co jest bardzo przykre, że jestem po rozmowie z panem prezydentem i za rok będziecie mieć tą drogę, po podpisaniu oczywiście aktu notarialnego związanego ze, ze sprzedażą domu czy też lokalu.
Taki chwyt marketingowy po prostu.
Zwykłych.
Bardzo serdecznie dziękuję. Prezydent miasta Leszna, pan Łukasz Borowiak był naszym gościem. Dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.